Mateusz Majcher. Z wiatrem we włosach jej do twarzy. Malowała włosami swoją pieśń życia i tańczyła w rytmie wiatru, a takt krople deszczu narzucili. Drobne zdrapania na duszy, ułożone w różne arie niezrównoważeń, stały się z czasem przejrzyste. I teraz już wyraźnie widać na wskroś nawet mnie jej czarne tło.